Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki, witajcie, witajcie, jak się macie. Zapraszam Was <clears throat> na nowy odcinek kanału Farmazony pod tytułem <clears throat> Nowy Świat Elona. Nowy świat Elona. Co by człowiek teraz nie włączył, Elon wszędzie się pojawia jak normalnie powrót Chrystusa zmartwychwstałego. Jakie media, jakich nie otworzysz, niezależnie od tego, co to jest, wszędzie króluje Elon. Elon, zbawiciel świata. No. Tak. Elon, prawda, z siekierą do krojenia, czy tam co on tam ma. Elon przedstawiający nowy telefon, Elon przedstawiający nowy samochód, Elon przedstawiający nową rakietę, Elon przedstawiający nowy motor, rower. Wszystko będzie teraz Tesli, kochani. Niedługo nawet kibel będzie Tesli, ponieważ będzie tylko Tesla. <laughs> Znak Tesli to jest już taki po prostu Jezus zmartwychwstały, który obejmuje świat. <clears throat> Moim skromnym zdaniem farmazonkowym <clears throat> produkty Elona są troszkę nieekologiczne. I on się powinien nazywać Elon nie Musk, tylko Elon Plask, bo on wszystko robi z plastiku, z metalu i z takich rzeczy, które są nieekologiczne. Te jego wszystkie Optimusy plastikowe, z jednej strony świat się pozbywa złomu samochodów, złomu czołgów, złomu, kochani, samolotów, tego, co zostało po tym i jeszcze wszystkich plastikowych pierdół. No, a Elon wpuszcza dalej w obieg wszystko, co plastikowe i metalowe.
Nie widziałam w jego ofercie czegoś z drewna albo z jakichś takich materiałów ekologicznych, naturalnych. <clears throat> Częstotliwość jego pojawiania się jest taka troszkę co najmniej groźna, bo jak już wszędzie się słyszy, widzi i nie daj Boże czuje jedną osobę, to mi zakrawa troszeczkę na takie lekko powtarzanie historii z dawnych lat. Stąd te gesty różne i tak dalej. Tamtego też było pełno wszędzie. W radiu, telewizji ludzie się nakręcali, że tylko on, tylko on, tylko on. No więc teraz będzie tylko Elon wszędzie. Elon, zbawca świata. Zamiast redukować ilość produktów, to się mnoży. I z człowieka stworzonego na podobieństwo Boga robi się tylko i wyłącznie ślepego konsumenta. Czy ten Elon ma jakiś wpływ na twoje życie osobiste? Czy musisz go tyle oglądać? Tego nie chcę obrażać, ale mężczyzna, który paraduje z mamusią, nieodpępiony, taki to jest zagłada <laughs> dla świata. Trochę taki obciach. No takie jest moje zdanie. Skromne.
Będą tu latać niedługo Tesla psy i Tesla gołębie będą lądować na bruku. <laughs> Już i tak zresztą lądują, bo jest taki smród wszędzie, że normalnie ptaki spadają z drzewa i wyziewają ducha. Takich czasów dożyliśmy, w takich przyszło nam żyć, kochani. Kocham was i buziaczki.